Przyjechałam do Wrocławia, aby spotkać się z fantastyczną kobietą, modystką, panią Sylwią Leśniewską, która pracuje i ma własną pracownię we Wrocławiu na ulicy Jedności Narodowej 174. Pani Sylwio, bardzo nam miło. Ja przyjechałam z Krakowa, więc dość daleko jechałam, bo bardzo pragnęłam od kilku miesięcy spotkać się z panią, aby opowiedziała pani kobietom, mnie zwłaszcza, bo bardzo kocham kapelusze, chociaż przy niskim wzroście niekoniecznie, ale może się dowiemy w tym filmiku, co zrobić przy niskim wzroście, jakie wybrać kapelusze.
No tak. Cudownie.
Przyjechałam po to, żeby dowiedzieć się więcej o pracy modystki, a przy okazji też zobaczyć te piękne wszystkie modele, które pani posiada w pracowni. Co panią skłoniło jako młodą dziewczynę, że właśnie wybrała pani ten zawód, że projektuje pani kapelusze, na przykład nie ubiór, nie buty, nie torebki? Jak było z panią, z tym wyborem zawodu?
Znaczy to było marzenie już z dzieciństwa właściwie, bo ja jako mała dziewczynka dziewięcioletnia mam siostrę starszą, która chodziła do klasy ze swoją koleżanką, przyjaciółką, która się uczyła już wtedy modniarstwa. Więc moja siostra mnie zabierała często ze sobą i ja widziałam, jak ona po prostu robi te kapelusze, tam jeszcze szyli suknie ślubne, welony upinali, takie stroiki, wtedy się nazywały to stroiki w głowę, dzisiaj się nazywa to fascynator do sukien dla panien młodych. Więc ja się tak wtedy w tym zachłysnęłam i zawsze chciałam to robić, od dziecka właściwie.
A gdyby ktoś młody też fascynował się kapeluszami, to gdzie musi się zwrócić młoda osoba, albo jakie talenty, albo jakie umiejętności musi posiadać, aby w ogóle rozważać podjęcie tego zawodu?
No przede wszystkim musi mieć dużą kreatywność, wyobraźnię, żeby coś stworzyć samemu. No i tutaj takie podstawowe rzeczy, jeżeli chodzi o szycie, szycie ręczne przede wszystkim, ręcznie, bardzo dużo zdolności takich manualnych głównie, no bo tu nie chodzi o szycie na maszynie, tak jak krawcowa, tylko zupełnie inne szycie. Ręcznie czasami trzeba też improwizować w takich różnych, jeżeli są zamówienia jakieś z teatru i dostajemy projekt, rysunek, no to tutaj i co innego papier przyjmie, co innego, jeżeli mamy to stworzyć, więc tutaj duża kreatywność i manualne zdolności.
A czy istnieją w Polsce szkoły dla projektantów, przyszłych projektantów kapeluszy?
Szkoły nie ma już niestety, nie ma już ten zawód, modniarstwo, modystki wycofali niestety z nauki zawodów, jeżeli chodzi o dzieci, o tą młodzież uczącą się. Jedyne co zostaje, to żeby samemu, są filmiki nieraz, bardzo dużo młodych ludzi się uczy z filmików, jak ktoś pokazuje gdzieś tam w internetach, na YouTubie.
Lub też są takie kursy krótkie jakieś, żeby to takie podstawy, a później to już trzeba sobie wypracowywać samemu. Ja oczywiście mam w planie też otworzyć taką szkółkę, ale nie wiem, kiedy to się stanie, ale marzę o tym, żeby też, żeby nauczyć po prostu od podstaw młodego człowieka i wyszkolić następnego mistrza, tak jak mnie kiedyś moja szefowa.
To znaczy się, że młodzi ludzie i nie tylko powinni obserwować Pani stronę na YouTubie, Pani stronę na Facebooku i Pani stronę na Instagramie, aby wtedy ewentualnie dowiedzieć, kiedy będzie.
A to tak. Się dowiedzieć kiedyś, tak, oczywiście zachęcam. <laughs>
Często w filmikach Pani mówi, że osoby, które przychodzą do Pani pracowni, mówią: o, piękne kapelusze, ale nie, to nie dla mnie, nie kapelusze. Co Pani wtedy odpowiada takiej osobie? Na przykład tak jak ja. Ja jestem niska, 1,55 m i wiem, że kocham duże ronda, ale no niestety patrząc w lustro, no coś tutaj z tą proporcją jest nie tak.
No tak. No tak, tak, właśnie.
<laughs>
Bardzo dużo też psuje, no niestety ten rynek sieciówek, bo tam nie ma wyboru kapeluszy, więc jeżeli osoba taka pójdzie, przymierzy parę kapeluszy, a tam wszystkie są takie same i niedopasowane, więc stwierdza, że kapelusz jej nie pasuje, ale niestety kapeluszy jest mnóstwo, tych fasonów i kształtów jest tak wiele, że nie ma osoby, której by nie było ładnie w kapeluszu, tylko po prostu trzeba odpowiedni dla siebie fason wybrać.
Dobrze, jestem ja, tak jak mówię, mamy 1,55 m. Jaki fason kapelusza, przypuśćmy tutaj z tych, które są za Panią, by Pani na przykład zaproponowała do tego na przykład takiego modnego looku, ale nie do końca eleganckiego, prawda?
Mhm.
Taki nie jest to super elegancki wyjściowy, tylko dzienny look.
No tak. Mhm.
Ale żeby go podrasować i żeby był elegancki.
No, za każdym razem, kiedy się zakłada kapelusz, wygląda się lepiej, szykowniej, zresztą zaraz to Pani zobaczy.
No właśnie,
Jeżeli chodzi o to, może pokażemy te dobre i te złe strony, czego nie należy wybierać.
o super, tak, tak, dokładnie.
Więc jeżeli do Pani stylizacji takiej zwyczajnej, codziennie, kapelusz w stylu sportowym, to jest damski kapelusz, bo widać po złotej, ale fason jest męski, bardzo często wybierany przez Panie.
Tak. Dzienny. Mhm. Tak.
Małe rądko dla Pani, więc nie może być duże. Można spokojnie sobie zasunąć nawet na boczek.
Na boczek.
Na boczek również.
Tak, jest fajnie.
Tak jest fajnie. Przede wszystkim nie zakładać tak, nie?
Tak.
Tutaj akurat dla Pani. Nad linię brwi.
Nad linię brwi.
Nad linię brwi równo, bo tutaj ma Pani dużo włosów, więc ale obwodowo myślę, że jest dobrze.
Nad linię brwi.
Tutaj chyba widać.
Tak, tak. Mnie się też taki styl noszenia podoba.
<laughs> Tak, lub taki w stylu angielskim na przykład, jeżeli bardziej. Ten jest oczywiście sportowym kapeluszem.
Tak, tak, tak. No do tego looku wybieram.
Tak. Ale jeżeli chodzi o kapelusz, który również będzie Pani pasował i już będzie bardziej taki do sukienek, bardziej kobiecy i podkreśla tą kobiecość, tak.
Tak, tak. Kobiecy. Tak.
I też do Pani sylwetki jest idealne rondo, właśnie takiej wielkości już nie większe.
O. Tak, jest mniejsze. Bardzo fajnie.
Tutaj na przykład taka panama też będzie Pani bardzo ładnie w takim. Właśnie wszystko w takich wielkościach.
To jest nazwa Panama?
To jest surowiec Panama. Panama to jest oryginalny surowiec.
Aha, Panama surowiec.
Tak, Panama nie...
A ja myślałam, że to Taki fason.
Fason. Nie. Nie ma fasonu, fason kapelusza Panama. Ja mam tutaj dużo różnych Panam i każdy jest inny kształt. Po prostu Panama to jest surowiec produkowany tylko i wyłącznie w Ekwadorze. To jest specjalny splot, który się charakteryzuje tym właśnie Panama. Oryginalna Panama. <laughs> To jest właśnie.
To jest
Ale to jest kobiecy kapelusz damski i też pani pięknie będzie w nim.
tak, pięknie, a zwłaszcza byłoby mi jeszcze piękniej, gdybym miała sukienkę i być może nawet ją założymy.
Tak, tak, tak. A teraz pokażę, czego pani nie powinna wybierać.
A super, super, zobaczmy co.
<laughs> Czego pani, duże rondo oczywiście i schodzące na dół, czyli tutaj, znaczy będzie pani ładnie do twarzy, ale tutaj tak, ale to jest taki właśnie w stylu Tiffany, więc ta główka ma być taka tutaj do góry, nie?
Tak, jest ładnie, jest pięknie. W stylu Tiffany.
Więc wszystkie takie wielkie budy jeszcze bardziej przytłaczają sylwetkę, niższą panią robią, tak, przez to i całe takie duże rondo.
Ogólnie rzecz biorąc, modowe. Tak.
To jeżeli ktoś jest bardzo wysoki, to wtedy fajnie, może sobie pozwolić. Jeżeli
Ogólnie rzecz biorąc jest przepiękny ten kapelusz.
pani też jest ładnie, bo pani jest szczuplutka i fajnie to wszystko. Natomiast jeżeli chodzi o całej stylizacji, to takie wielkie budy przytłaczają sylwetki. No.
Ale ogólnie rzecz biorąc jest przepiękny.
Jest piękny, tutaj też jest taki też piękny, ale też właśnie ten sam fason, więc wielkie i tutaj jeżeli ktoś jest wysoki, to tak, nie?
No piękny, do takiej sukni letniej, takiej garden party i idealnie, pięknie by wyglądało.
Tak, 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 tak.
Bardzo dziękuję. A proszę mi powiedzieć, bo też w Pani filmikach jedna z tytuł filmiku był, że do kurtek nie pasują kapelusze.
Mhm.
Prawda czy fałsz?
No nie, nie, no dzisiaj się tak łączy te style naprawdę. To nie jest tak jak kiedyś, że tylko trzeba elegancki płaszczyk, szpileczki i do tego wtedy pasuje kapelusz. Nie. Dzisiaj się kapelusz można założyć nawet do trampek. Świetnie pasuje do kurtek puchowych, do kamizelek puchowych, byleby nie miała kaptura. Bo jeżeli jest kaptur, to już wtedy wyklucza kapelusz, nie?
Tak, tak, to widziałam właśnie to takie małe faux pas na pani miała puchówkę, kaptur i piękny kapelusz.
Tak, tak. Nie, kaptur to już nie kapelusz.
To już tak.
Kurtka tak, ale bez kaptura.
A na przykład któryś z tych pięknych, grubszych kapeluszy, na przykład do kurtki, przypuśćmy, no nie mówmy już puchowej, ale kurtki takiej zimowej, który byłby najbardziej odpowiedni, przypuśćmy dla mnie przy niskim wzroście?
Mhm. No to również taki właśnie w sportowym stylu jak najbardziej. Zaraz pani pokażę, może taki żółty, słoneczny. Jeżeli chodzi o jakieś takie fajne, to jest kapelusz filcowy, nie?
Tak.
I również, tylko pani ma tutaj fryzurę, więc ja nie chcę, ale tak, pięknie.
Tak, to jest wtedy tak, to jest kapelusz filcowy, nadaje się na chłodniejsze miesiące.
Tak, i można go sobie zasunąć głębiej jak najbardziej.
I wtedy na przykład można go założyć, przypuśćmy, na uszy i wtedy jest troszeczkę cieplej w uszy, prawda?
Oczywiście, grzeje, chroni.
Kolorystycznie jest przepiękny, po prostu połączenie żółci i tego granatu od spodu cudowne, cudowne, cudowne połączenie, piękne.
Tutaj jest taki haber nawet, tak.
A na przykład Tutaj widzę, jak się to nazywa? Berecik? To są bereciki.
To są wszystko toczki.
Aha, to się nazywa toczek, to nie berecik, tylko toczek, tak?
To są toczki, tak, tak, tak. Bereciki mamy tutaj.
I to są, ale to są toczki zimowe, czy to są toczki takie całoroczne?
Jeżeli chodzi o kapelusz, czy nawet toczek tego typu filcowy, to mają tą zaletę, że są całoroczne. Można je nosić o każdej porze roku, natomiast kapelusze letnie wykonane ze słomki tylko i wyłącznie latem. Więc tutaj oczywiście to założymy, jeżeli są jakieś cieplejsze dni, czy wiosna, jesień, to jak najbardziej takie kapelusze. Nawet latem też można. Oczywiście to, no, tak jak na przykład kowboje, oni noszą cały rok filcowe kapelusze, nie?
No tak, tak, tak. Ale na przykład, czy te z tą piękną woalką jeszcze kupują kobiety? Tak, tak.
Tak, tak, bardzo często kupują.
Bo mnie się kojarzą takie lata międzywojenne, prawda? Lata 20., lata 30. i te woalki.
Ale bardzo dużo pań lubi się dobrze wyglądać i bardzo dużo pań wybiera, właśnie szuka takich, bo to nie jest dostępne wszędzie, więc szukają właśnie, bo lubią się ubierać.
Nie, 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 nie.
Zresztą teraz ta retro moda wraca i bardzo dużo właśnie młodych też dziewczyn szuka tego typu nakrycia.
Wraca. Ale widzę, że tutaj takie coś w stylu Amazonki jest, prawda?
To?
Ten taki, czy to jest raczej Sherlock Holmes?
<laughs> To taka dżokejka, można by było powiedzieć.
No, no właśnie, no właśnie, no tak.
Taka dżokejka oczywiście też filcowa i ona jest właśnie świetna na wiosnę, jesień też.
Ale bardzo fajnie będzie pasował do kurtki.
Taka. I też to w ramach czapki jako kapelusz.
Tak, dokładnie.
Tak, do kurtki jak najbardziej. Tak.
Tak, bardzo, bardzo ładna. Jest lato, więc może pokażemy kilka takich typowo letnich kapeluszy, żeby osłonić głowę przed słońcem i na co ewentualnie zwrócić uwagę i jaki model dobrać kapelusza do naszego stylu personalnego, bo czasami zdarza się, że zakładamy cokolwiek i to później jest niespójne z naszym stylem i się tak naprawdę troszeczkę źle czujemy, prawda?
Mhm.
Dobrze myślę?
Tak, tak. Dokładnie tak. No jeżeli chodzi o kapelusze letnie, to przede wszystkim zwrócić tutaj uwagę szczególną, ja bym zwróciła na surowiec, z czego ten kapelusz jest wykonany. Przede wszystkim, żeby to był naturalny surowiec. Jeżeli on ma spełniać swoją rolę, to musi to być naturalny surowiec, czyli albo bawełna, jeżeli szyte, albo trawa morska, albo słomka sizalowa, czy słomka pszeniczna. Różne te słomki, żeby one były naturalne. To wtedy on spełnia faktycznie funkcję słonecznego kapelusza. Bo wtedy głowa skóry oddycha, to jest zdrowe dla włosów. Jeżeli wybieramy kapelusz papierowy, czyli celuloza w składzie, gdzie wszędzie jest dostępny, no to wtedy to jest fajny kapelusz, który ładnie wygląda, ale niestety nie spełnia funkcji swojej, jeżeli chodzi o ochronę przed słońcem. To tak, ale głowa nam się poci, skóra na głowy nam się poci, one są bardzo ciężkie, te kapelusze. Ładnie wyglądają, ale niestety do noszenia niekoniecznie są fajne.
Bardzo modne są w tym sezonie, zresztą już od wielu sezonów, tak zwane bejsbolówki. Ja tak popularnie to nazywam, bejsbolówki.
Tak.
I widzę, że są też bejsbolówki i to w dodatku jaki to jest materiał?
To jest bawełna. To jest bawełna z domieszką żyłki, żeby on trzymał swoją fason.
Bawełna.
A jest bardzo przewiewny przez to.
Więc, no właśnie, więc można, tak, więc można bejsbolówkę, tą taką grubą, z grubego materiału, gdzie w lecie jest gorąco, zamienić na takie piękne bejsbolówki przewiewne, bo widać tutaj, że jest przewiew i głowa nam się wtedy nie poci.
I leciutki. Dokładnie.
A jak się nazywa ten typ kapelusza? Bo ja nazywałam go niestety niepoprawnie Panama. Jak się nazywa ten model?
Nie, to jest kapelusz męski sportowy.
Męski jest kapelusz, a sportowy.
To jest męski kapelusz sportowy. To jest również kapelusz męski sportowy i to jest już klasyczna fedora.
Męski sportowy? Fedora, czyli fedora ma, aha, tu, tu, takie, aha, sportowy.
Tym się różnią, że fedora ma, a ten ma takie coś, czyli to jest taki sportowym stylu. To można rozróżnić.
I to jest wykonany z jakiego materiału?
To jest wszystko trawa morska.
Trawa morska.
Tutaj jest rzadki splot, a ten jest taki bardziej splot lniany, gęstszy.
A, no nie przypuszczałam, że trawę morską wykorzystuje się do kapeluszy, ale pięknie wygląda.
<laughs> Tak, tak.
A tak już technicznie, bo czasami może się zdarzyć, że w lecie przeleci deszczyk.
Tak, tak, tak.
Jak zmoknie taki kapelusz, czy coś się dzieje, czy on zachowuje swój kształt?
To jest, tak jak właśnie mówię, naturalna słomka, więc absolutnie nic się z tym nie stanie.
Mhm. Nic się nie dzieje.
Natomiast kapelusz nie jest parasolem, wiadomo, ale jeżeli na słomkę naturalną spadnie, czy go się zwilży, to nawet lepiej niż go przesuszyć, więc absolutnie nic się nie martwić, strzepać, zostawić, byle nie siadać na nim.
Tak, tak, tak. No. Aha. Więc tak, technicznie trzeba strzepać.
Nic, absolutnie nic się nie tak.
Nie, bardzo, bardzo, bardzo przydatna informacja, naprawdę bardzo przydatna. Mamy piękne, fantastyczne kapelusze, ale wspomniała Pani o fascynatorach, czyli teraz się mówi fascynator, przedtem się mówiło stroik.
Stroik na głowę, tak, tak.
Stroik. Proszę powiedzieć, czy często kobiety w dzisiejszych czasach, nie jadąc do Ascot, kupują i zakładają fascynatory?
Bardzo często teraz jest w ogóle bardzo taki sezon, że te fascynatory są modne. Tak się stały modne, że każda pani, jakaś mama panny młodej, czy pana młodego, czy ktoś, kto się wybiera na ślub, wesele, ciocia, babcia, to teraz tak właściwie jakby obowiązek mieć na głowie właśnie taki fascynator, albo taki malutki, jeżeli ktoś nie chce bardzo dużego, to w ogóle dopełnia całą stylizację ten fascynator. Albo taki malutki na spineczce czy na opasce, albo właśnie taki typu kapelusz, ale to też jest fascynator na opasce. To do pani będzie ładnie pasował, dla pani marynarki. Więc możemy to zobaczyć.
O właśnie, niebieski kolor, opaskę,
To się zakłada jak zwykłą opaskę, tą, którą ma pani właśnie na głowie. Ale on już pełni rolę kapelusza troszeczkę, nie jak taki malutki.
no faktycznie czuję się bardzo kobieco i przy okazji ten niebieski pięknie No i przy okazji mam 10 centymetrów więcej.
No pięknie. Tak, podkreśla, dodaje tego, tak, tak. Podwyższa sylwetkę, tak.
Jakbym jeszcze miała szpilki, to tak, cudownie.
Także ten jest idealny dla pani.
Nie jest za duży, ani nie za mały, że wyglądam jak takie coś malutkie na głowie.
Nie, tak. Tak, tak, tak.
Bardzo ładny, piękny, po prostu piękny.
I również jak wychodzimy na słońce, to on też nam chroni głowę trochę.
Tak, tak, fascynujący, fascynator fascynujący, tak, ma fascynować, ale ja widzę tutaj taki śmieszny, malutki, ja bym powiedziała, że takiego faktycznie stroju Amazonki z XIX wieku, prawda?
Tak, ma fascynować. <laughs>
Taka piękna biała suknia, koronka, długi tren, prawda?
Ale który?
Dobrze tak to sobie w głowie wyobrażam. I wtedy takie coś, cylinder.
Tak, tak. No może być taki cylinderek, ale to taki typowy już do Amazonki, to już bardziej albo taki cylinderek flicowy, nie?
O tak, to jest typowa Amazonka, zwłaszcza z tymi cudownie.
Tak. Dokładnie, tak, tak, tak.
I taki super modny kolor pink.
Koralowy taki, no coś takiego.
Tak, przepiękny. W pracowni pani Sylwii jest oczywiście ogromny dział męski i oczywiście panów też zapraszamy. Przepiękne cylindry, które nadają się do ślubu. Na jakie jeszcze okazje?
Też, no wyścigi konne.
Wyścigi konne.
Wyścigi konne jak najbardziej. <laughs>
Ale widzę też takie dzienne, takie codzienne kaszkiety.
Kaszkiety to jest 100% len albo bawełna i typowo na lato. To teraz jest wszystko na lato, bo mamy letnią porę roku, więc
Typowe. A czy często kupują mężczyźni te piękne, białe kapelusze?
to są wszystko Panamy. To są oryginalne Panamy z Ekwadoru i bardzo często.
Panamy.
To jest już taki kapelusz z wyższej półki, że tak powiem. Więc tutaj to już taki kapelusz do marynarki jakiejś fajnej, lnianej, gdzieś na jakieś wyjście, na bankiet.
Zwłaszcza lniany.
Nie zupełnie na plażę, bo to już jest kapelusz taki naprawdę porządny i bardzo elegancki.
Niewiele osób wie, ale w Warszawie nadal odbywają się wyścigi konne. Jak wyścigi konne, to również i specjalna moda, czyli warszawski Askot. Z tej okazji wydawany jest specjalny magazyn ze specjalnymi kreacjami przygotowanymi przez projektantów z całej Polski. Pani Sylwia i inne cztery modystki z całej Polski były poproszone o przygotowanie kapeluszy, które będą współgrały ze stylizacjami zamieszczonymi w tym właśnie magazynie. A ja przymierzyłam jeden z kapeluszy, które wystąpiły w sesji. Zmieniłam aranżację na sukienkę i spróbujmy teraz do takiej zwiewnej letniej sukienki coś na przyjęcie, nie wiem, garden party, coś ładnego.
Letniego. Mhm. No to taki właśnie fajny, jakiś kapelusik ażurowy.
Tak, dokładnie.
To może coś takiego. On jest już taki troszeczkę większe ma rondo, ale niewielkie aż tak bardzo, żeby nie pasował, więc o, bardzo ładnie.
Pięknie wyglądam. Ja uważam, że bardzo ładnie wyglądam.
Tak, i kolorystycznie idealnie, tak.
No, kolorystycznie tak pięknie i nawet Nawet
I szykownie, dodaje tego szyku.
nie czuję się przytłoczona, prawda?
Mhm. Albo taki fascynator też kolorystycznie będzie dobrze pasował i on jest taki malutki i tylko dodaje właśnie taki elemencik, tylko też na opaseczce i kolorystycznie też fajnie.
O, ja bardzo się dobrze czuję.
<laughs>
Naprawdę bardzo dobrze się czuję.
Tak, i do pani całej sylwetki idealnie.
Pomimo, że jest może taki troszeczkę może infantylny, ale bardzo się dobrze czuję.
On jest malutki, tak, tak.
Chociaż ten duży też fantastyczny, przepiękny. A jeszcze
Taki kanotier mógłby być też, tylko on już uważam, że tutaj by było rądko trochę za duże, ale zobaczmy, bo on jest wielki. To rondo ma kanotier. To jest fason kapelusza kanotier, czyli płaska główka, płaskie rondo.
Przepiękny, przepiękny.
No, w tamten miał mniejsze rądko troszeczkę.
A na przykład często widuje się w filmach francuskich zwłaszcza właśnie tego typu jeszcze tak przywiązane ładnie, te wstążeczki są w taką kokardkę piękną.
Tego typu kanotier? Tak, on jest bardzo tu. Tak, tak, tak. I to też jest dokładnie tak. I on typowo tutaj na boczek.
Tak, dokładnie.
I tą kokardkę można sobie tu, ale można też z tyłu pod włosy, nie?
I tak, i dokładnie. Tak.
Sobie zawiązać. I on...
Tak mi się wydaje, że w filmach francuskich w czasach rewolucji francuskiej tak miały właśnie, jakby to powiedzieć, mieszczki, prawda?
To tak, tak, tak. <laughs>
Młode dziewczyny takie właśnie i tutaj kokardki miały takie piękne zrobione.
Tak. I moda wraca, bo są bardzo modne teraz właśnie te kanotiery.
I też dobrze się czuje, pomimo że ma większe rondo, ale przez to, że jest tak
Asymetryczny taki, tak.
tak, bardzo dobrze się czuje. Więc z tego wynika, że jeżeli jakaś kobieta boi się, nie jest pewna, to wystarczy, że przyjdzie i po prostu przymierzy kilka modeli i na pewno znajdzie coś, co jej przypadnie do gustu.
Oczywiście, tak. No tak, ale bądźmy jednak sobą, tak? W tym podkreślajmy tą swoją osobowość, indywidualizm ten cały. Zresztą mężczyźni również, bo mężczyźni również lubią się stroić, lubią nosić też kapelusze. Zależy, gdzie się bywa i z kim. No, dlatego no, jakby ten świat był taki szarobury, wszyscy by wyglądali jednakowo, to trochę by było nudno, więc fajnie te kolory dodać, zmieniać sobie tą całą stylizację. W ogóle jeżeli chodzi o kapelusze, to zakładając już sam kapelusz, wygląda się lepiej, szykowniej. Cała sylwetka bez kapelusza z kapeluszem można sobie porównać, jak się wygląda, więc naprawdę to od razu rzuca się w oczy, że ta sylwetka wygląda lepiej po prostu, zakładając tylko kapelusz. Strój może być zwyczajny, ale jeżeli założy się ten kapelusz, to już jest taki szyk, nie? Dodaje tego szyku.
To znaczy się, że kapelusz jest kropeczką nad i i może być podkreśleniem naszego prywatnego, indywidualnego stylu.
Tak, dokładnie tak. Tak, dokładnie tak, tak.
Więc oczywiście życzymy wszystkim kobietom, żeby poszukiwały własnego, oryginalnego stylu, niepodrabialnego. Ja oczywiście
Dopasowanego do siebie, tak, tak, kształtem. I rozmiarem oczywiście również.
No, Jak się ma 1,55 m, to niestety trzeba...
Ale rozmiar głowy musi być, to też jest bardzo ważne, żeby kapelusz nie latał na głowie, bo będzie spadał, zwieje wiatr. Musi dobrze siedzieć na głowie, żeby i nie cisnąć oczywiście w głowę, bo będzie głowa bolała, jak ciśnie.
Aha, że...
Więc rozmiar kapelusza jest bardzo ważny i nie ma czegoś takiego jak bez numeru, czy jeden rozmiar, nie ma. Wszystko ma swoje numery.
Mhm. Więc no niestety wszystko opiera się na tym, że trzeba przyjść do pani do pracowni, Wrocław, ulica Jedności Narodowej 174 i wtedy pani Sylwia idealnie dobierze perfekcyjny kapelusz na każdą okazję.
<laughs> Tak. Z chęcią pomogę, tak?
Ja jeszcze raz dziękuję za opowiedzenie, oprowadzenie po przepięknej, magicznej pracowni i wszystkie osoby, które nawet będą przejeżdżać przez Wrocław, również zachęcam, żeby odwiedziły tą przepiękną pracownię.
<laughs> Dziękuję również.
Dziękuję.
Zapraszam. Dziękuję.